Do Miłkowa i do Muchołapki i do ruin elektrowni mamy jakieś 800 metrów w linii prostej, może troszeczkę mniej. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale TV Historia Na Luzie. Dzisiaj kolejny odcinek z serii o mitycznych, tajemniczych podziemiach Gór Sowich. Nie ma w tym tajemnic zbyt wiele, nie ma też żadnych mitów, chociaż legendy i opowieści różne i dziwne krążą po świecie i po internecie. Ja pokazuję Wam razem z Mariuszem, jak do tych podziemnych, bo jednak są podziemnymi budowlami, dotrzeć i jak bezpiecznie się po nich poruszać. Dla wszystkich, którzy w poprzednich odcinkach mi pisali, nie używacie sprzętu, bo go nie macie. Słuchajcie, między innymi czujnik wielogazowy, mamy go, ale muszę zapewnić wszystkich, że w tych podziemiach, w których teraz będziemy, nie ma potrzeby go używać, bo przewiew powietrza jest tak duży, że byłoby to bezsensem i głupotą pajacować z czujnikiem wielogazowym. Zatem zapraszam już na film. A, jaki muł!
Trochę mułu tutaj jest.
Dobra, nie narzekaj. Mariusz zmącił wodę.
Tutaj jest podłoże zamulone.
Faktycznie. Słuchajcie, zamulone to jest, ale tylko na początku. Zapalamy światła. No i powiem wam, że smród tu jest większy. Czekaj, Mariuszku, tylko ten spróbuję, bo nasze latarki, żeby dały radę. Dobra, idziemy. Słuchajcie, wyprostowanie się idzie. Na pewno taka sama konstrukcja. Czekaj, Mariusz. O, zobaczcie. Jednak kawałek drogi. Świecimy jedną latarką do przodu, drugą pod nogi, żeby nie było niespodzianki, że gdzieś się wpieprzymy w coś.
Że się skończy podłoga.
Że się skończy podłoga, tak. Bo ta fala dokądś idzie.
Nie wiem, czy on nie jest dłuższy nawet od tamtego.
Chyba jest dłuższy na pewno od tamtego.
Nie? Ale zamulone jest, no.
Jest zamulone i to znaczy, że paradoksalnie to zamulenie, no, świadczy też, że on jest w miarę bezpieczny, bo to znaczy, że ta woda tędy nie płynie szybkim nurtem. Jednak najfajniejsze uczucie to jest świadomość tego, że my jesteśmy w tunelu, pod ziemią płynie woda, a obiekty na powierzchni, no właśnie, obiekty na powierzchni tak wyglądają, a my idziemy pod ziemią, zaraz obok nich. Dlaczego wam pokazujemy tunele, a nie nasze gęby? No bo nasze gęby znacie, a ten tunel jest dużo ciekawszy. No naprawdę polecamy wam iść naszym tropem.
Bo jak zabierzecie ze sobą znajomych, kolegę, koleżankę, no to możecie pokazać fajne rzeczy, a my z tego, że one tutaj są, nie robimy tajemnicy, przecież my ich nie odkryliśmy, tak? My tak samo idziemy i chcielibyśmy, żeby ludzie to zobaczyli. Na ścianach jeszcze widać uchwyty metalowe po jakiejś instalacji. Tak, czy to była instalacja elektryczna? Trudno powiedzieć, ale możliwe.
Możliwe, wiesz?
Jesteśmy coraz bliżej, ale to jest tylko próg.
Tak.
Słuchajcie, mi się wydaje, że tam dalej jest jeszcze tunel.
No, trzeba tutaj uważać, żeby nie było półki takiej.
Nie, wiesz, musimy uważać, bo tutaj widać dużo opon. Zobaczcie, dużo śmieci.
Tak. Czy tutaj nic się nie zapada tam, wiesz?
Czy tutaj się coś nie zapadło? Trzeba świecić pod nogi na końcówce, ale widzimy, że nie. Tutaj dalej mamy coś. Nie, jest bezpiecznie. Tu na razie jest ok. Dobra. Teraz musimy sobie przekazać sprzęt czysto. Nie ma tutaj śmieci. Dno jest twarde.
Tak. Co chwilę masz rurę odwadniającą.
Tak, co chwilę, no to wiesz, z boku jak zbierało wodę z terenu, to się lało wszystko.
Tak, to jest ta część, powiem ci, która
Powiemy wam tak, chociaż chodzimy wiele lat tutaj, to jesteśmy w tym miejscu po raz pierwszy.
prowadzi do elektrowni.
No i bardzo nas to cieszy, że wy jesteście tutaj razem z nami. Nie wiemy, gdzie wyjdziemy. No możemy podejrzewać, że gdzieś na wysokości elektrowni, może dlatego ten chaos taki mamy w kręceniu, ale chcemy wam pokazać cały tunel od początku do końca. No więc nie będzie...
No dla nas to jest odkrycie.
No tak, wiecie, my was też namawiamy właśnie do tego, żeby jak się idzie takimi śladami, dokonać swojego własnego odkrycia, bo my zdajemy sobie sprawę, że zaraz będą komentarze.
<laughs> Nie?
Kurwa, nic żeście nowego nie odkryli, a Darek Kwiecień o tym już mówił, a ten o tym mówił. I szczerze mówiąc powiemy wam tak, no cieszę się, że ludzie tutaj byli, super się cieszę, że ktoś ma tą wiedzę, no ale trudno o tym nie mówić, jak tutaj mieszkał od urodzenia, a ten kanał ma tam 120 lat. No to nie jest żadna wiedza tajemna i no i trzeba, no i tyle. A to nie jest to wejście, którym myśmy mieli wejść, zobacz.
A to są te? Tutaj?
No zobacz.
No tak, to jest to samo.
Jeszcze jesteśmy przed elektrownią, słuchajcie, jesteśmy jeszcze przed kasynem.
Tak.
I już teraz ten odcinek tunelu trochę znamy, bo ten kiedyś żeśmy pokonali. No to super, bardzo się cieszymy. No już wiemy, co to jest, ale mimo wszystko dla nas wejście od tamtej strony no przydarzyło się po raz pierwszy.
Pamiętasz, Mariuszka, mieliśmy to po raz pierwszy, jaka to dla nas była emocja, taka adrenalinka.
Tak. Ale teraz mamy powtórkę, replay.
A, replay, tak, no ale zachęcamy.
No to jest piękne.
Nie, ale zachęcamy was, przyjedźcie i po prostu błyśnijcie przed swoimi, no. Przecież my tu nie odkrywamy Ameryki. Słuchajcie, nie udajemy, że dokonujemy sensacyjnego odkrycia. Tylko to, co ja powiedziałem, no. Jak ktoś nie był, to i nie widział tego nigdy, no to na naszym kanale widzicie. A jak ktoś był, no to też niech se, wiadomo, wspomnienia obudzi. Ale muszę powiedzieć, że jak byliśmy tutaj za pierwszym razem, to dno nie było takie czyste, Mariusz.
Tak.
Myśmy tam, wiecie co, myśmy się przedzierali przez muł i różnego rodzaju zapory.
Chyba że tam dalej będzie takie
Ale może po tych powodziach wypłukało to, o, jakby z korzyścią dla obiektu. Ale wszystko przed nami. Nie, no słuchajcie, no dalej musimy się nachylić. Widać tutaj jakieś takie miejsca, gdzie są zawaliska. Tu ciągle na ścianach jeszcze chwyty na instalacje, na rury. Ale tunel się obniża. Już musimy się powoli garbić, żeby iść. No to też tak było. Ale dalej jest czysto w miarę i dalej nie zapadamy się. No zobaczymy. W kilkuset metrach tunel się wyraźnie podnosi, więc możemy śmiało się wyprostować. To jest ponad 2 metry, więc luzik, nie musimy iść zgarbieni, ale tunel naprawdę jest czysty. Gdy byliśmy tutaj za pierwszym razem, to powtórzę to przedzieranie, to była droga przez mękę. Jakiś, tak, ściek, smród, ale wszędzie jakieś zapory, z kołków, z korzeni, słuchajcie, to się nagromadziło.
ściek i smród.
Muł! Myśmy byli tak brudni, naprawdę, a dzisiaj to jest spacerek w świeżym powietrzu. No, może z tym świeżym powietrzem trochę przeginam pałę, no, <laughs> ale jest dobrze. O, ale jednak przeszkoda w postaci zapory jest. Trzeba się tu wdrapać. Kiedyś przechodziliśmy tędy pod spodem.
To jest, ale się
No a teraz na stare lata trzeba się wdrapać na murek.
Ech, to jest.
No i iść.
A niestety
Nie da rady inaczej.
nie da rady. No tutaj jest już podobnie.
Idź, idź, nie dziaduj, kręcimy dla widzów. Nie udawaj emeryta, kurwa. To. I podejrzewam, że jest to, co Mariusz też mówi, że niestety za tą tamą będzie już mniej przyjemnie. Będzie śmierdzieć i będzie syfić.
Tak, zobacz, jaki muł jest po łydki.
No już tu jak śmierdzi.
Zobacz, co tu się dzieje. To już jest paczka.
No.
Zastałem się dosłownie tutaj.
No słuchajcie, to już się zapadało. Tak, to już widać, że te opony, to wszystko poblokowane.
Cytując klasyka, żarty się skończyli.
Zobaczcie. Tak, teraz już powiem wam, że no, każdy krok to już jest zapadnięcie się w tym piasku.
No daj spokój, chłopie.
Tak głęboko?
No kurde.
Nie wiem, ile do wyjścia mamy, pamiętam, że nie było to tak daleko. Przez to, że jest tutaj tak namulone, zobaczcie. No po prostu zapadamy się w tym mule po kolana. Kurwa, ciężko wyciągnąć, szczególnie, że ja idę za Mariuszem, który zruszył ten muł. I nie mogę wyciągnąć butów.
Ja ci mówię.
Się nie ciesz.
Idź po śladach, panie, po śladach.
Po śladach. Maniek mówi po śladach. No dobrze. Ale i tak polecamy tą wycieczkę. Nagrywam cały czas. Zobaczymy, ile nam zajmie to. Ach, wiecie, tutaj wszędzie widać rury, które przechodziły do tego tunelu. Rury techniczne. Są też drenażowe. O, Maniek coś twardego złapał. Ech, może spróbuję bokiem iść. Może tu jest coś bokiem. Jakiś murek. Powiem wam, że ciężko się idzie.
Mamy odnogę.
Jak tam?
Mamy odnogę.
Mamy odnogę. Nie, nie. Żadnych odnóg. O.
No taka tysiączka gdzieś będzie.
Ale to jest chyba współczesne.
Nie wygląda to.
To jest współczesna już.
Się no widać, jeśli chodzi o obróbkę.
Tak, tak. Gdzieś byśmy trafili za drogą.
To... Tak, nasi tu byli.
Tak, to jest współczesna konstrukcja. Tak, żebyśmy tam poszli, to wyjdziemy koło drogi, którą szliśmy na początku. Także jeżeli ktoś ma wspomnienia o mitycznych podziemiach w Riese, bo ktoś wlazł jednym tunelem, a wylazł z drugiej strony, no to jeden z takich właśnie tuneli tajemniczych, występujących w mitycznych opowieściach, ale przypieprzyłem, my wam pokazujemy. O!
I nie ma tutaj nic wielkiego.
Światło widać chyba.
Mariusz,
Zobacz, tam chyba światło jest.
nie czujemy tutaj żadnych niepokojów. Nic nie wyje, nic nas nie atakuje. A po prostu jesteśmy w zwykłym tunelu.
Tak.
Światło widać?
Nie ma szczurów.
Nawet szczurów nie ma, no kiedyś były.
Tak, tak jest.
Także
Powiem tak. Albo nie powiem.
tak, bo jakby staramy się na wszystkich, którzy robią różne rzeczy w Górach Sowich, nie mówić źle. Nie wypowiadamy się. O, kolejna dziś góra. Też technologia, technika. Nie staramy się w ogóle nie wypowiadać, a jak się już wypowiadamy, to nie mówimy źle, dlatego że szanujemy każdą pasję. Natomiast dostaliśmy parę pytań różnych. A ten, a taki, a on mówi co innego. Nie wiem, nie znam się, nie wypowiadam się na temat innych, po prostu. Jesteście ze mną na moim kanale. Może wam się on podobać albo nie, ale o innych się nie wypowiadam. I z całego serca każdemu życzę powodzenia. Niech tam odkrywa po swojemu tajemnicę Gór Sowich, Śląska, Ludwikowic, Głuszycy i wszystkich miejscowości, w jakie tylko chce coś odkrywać. O, to tak będzie. Takie podsumowanie tego tunelu. Mieliśmy się zbliżać do wyjścia, ale niestety wszystkie wyjścia są poblokowane.
Tam światło jakieś jest, zobaczymy.
Dobra, idziemy. Gdzieś wyjdziemy.
Najwyżej się wrócimy.
Gdzieś wyjdziemy. Jak słyszycie co chwilę kakakaskiem zahaczamy, bo niestety już tutaj tego syfu jest tyle naniesione i woda go nie wybrała, no niestety. Kolejna nadzieja na wyjście. Niestety przykryli płytą betonową. Co za ludzie. Nie wyjdziemy. Dobra, to nie wyjdziemy. Idziemy dalej.
Jeszcze przeszkoda przed nami.
A jest coraz niżej, słuchajcie. I idę i tylko co chwilę słychać jak o, tym kakakaskiem przypieprzę ten sufit. Tutaj szły rury, o. Także jak ktoś wam mówi, że nikt nie był od lat w tych miejscach, nie, tą rurę złomiarze wycięli lata temu, może w latach 90. wycinali te rury i wyrywali. Także nic tajemniczego tutaj nie ma i każdy, kto od tamtej pory wciskał wam jakąś tam kity, że to nie wiadomo co to jest, to po prostu was kitował. Co tam, Mariusz?
Jakieś obniżenie betonowe.
Przepraszam za blues, ale już mnie grzbiet boli.
Dobra. Tu się chyba wyjdzie, wiesz?
Da się tu wyjść?
Tak.
Najpierw.
Jakoś kurde.
To tu wychodzimy.
Spróbujemy. To będzie ciężko.
No bywa. Czemu?
No bo jest ciasno, zobacz.
Jakie ciasno było? Rozpychacie się kolanami. Jak już jesteście na górze, tak jak ja, to już jesteście szczęśliwi i siadacie. <laughs> No. No jesteśmy, tak jak mówiliśmy, przy elektrowni. Tam dalej ten tunel się jeszcze ciągnie, ale już nie będziemy się przeciskać przez ten próg wodny, no bo i tak jest dość filmu. I w tym miejscu dziękujemy Wam i kończymy. To jest koniec materiału z podziemnych Ludwikowic. Zapraszamy na kolejny odcinek.